Nie dla wszystkich uczniów ferie zimowe wiążą się z nudą. Wielu postanowiło spędzić je aktywnie, biorąc udział w organizowanym w Hali Legionów przy ulicy Bocznej turnieju piłki siatkowej. Frekwencja była bardzo wysoka. Zgłosiło się 14 drużyn chłopców i 7 drużyn dziewcząt. Każdy zespół składał się z dwóch lub trzech osób. W pierwszym dniu rozgrywek udział wzięła młodzież poniżej 16 lat. Często decyzje o udziale podejmowali spontanicznie.
No ferie są, żeby coś robić, żeby nie siedzieć w domu, aktywnie spędzić czas, wiadomo.
Ze względu na dużą liczbę uczestników sędziowie ustalili specjalny system rozgrywek tak, aby wszyscy mieli równe szanse.
Zarówno chłopcy, jak i dziewczynki grają dwa sety bez względu na wynik do 15 punktów. Chłopców, ponieważ chłopców jest więcej, 14 drużyn zostały podzielone na dwie grupy czterodrużynowe, dwie trzydrużynowe. Najlepsze drużyny, które uzyskają największą liczbę punktów, wystąpią w piątek w finale.
Już na początku rozgrywek było widać, że wszystkie drużyny prezentują wyrównany poziom, więc o zwycięstwo nie będzie łatwo. Zawodniczki z gimnazjum nr 26 w Kielcach przygotowywały się do udziału w turnieju już od jakiegoś czasu.
Mamy SKS-y w szkole, aktywnie spędzamy czas, uczęszczamy jakby do klubu Salos i nie było długo przygotowań, bo się dowiedzieliśmy niedawno o turnieju, ale że lubimy grać siatkówkę, to się zgłosiliśmy.
Choć na trybunach nie pojawiło się wielu kibiców, to jednak ci, którzy przyszli, gorąco dopingowali swoich znajomych. W czwartek do rywalizacji staną uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, a wielki finał zaplanowano na piątek. Wtedy też poznamy najlepsze drużyny w obu kategoriach wiekowych.